Cześć, tu Michał i chciałem Wam pokazać karty, jakie mam na wymianę. Są to wszystkie karty Match Attax, ponieważ już się ich wyzbywam. Nie będę ich zbierał, więc postanowiłem je sprzedać. Cena za jedną kartę to dwadzieścia pięć groszy. Yy, oczywiście chodzi mi o karty bazowe. Nie będę Wam wszystkich czytał, bo nawet nie byłoby sensu, bo by, to by mi bardzo dużo czasu zajęło. Tego jak yy, będziecie się chcieli zapytać o dostępność jakiejś karty, to mi napiszcie pod filmikiem lub na Skype'ie yy, Michal trzynaście osiemset czterdzieści, ja Wam odpiszę, czy mam tą kartę, czy jej nie mam. Tu mam dodatkowo jeszcze moje powtórki też na sprzedaż i karty yy, świecące, więc tak: Ronaldo legenda, Czech legenda, Giggs legenda, Neville legenda, Ginola legenda, Terry legenda, Hen Thierry Henry legenda, Riise legenda, Beckham legenda, Cantona legenda, Rooney legenda, Cantona znowu legenda, Ljungberg legenda, Pienaar legenda, Johnson legenda, Seaman legenda i Gerrard legenda. Więc to są <clears throat> karty yy, legend. O, dobra. Teraz dalej. Match, man of the match. Banan, Holt, Lallana man of the match. Znowu Lallana man, man of the match. Noble man of the match. Star player Walcott, star player, star Signing, Johnson man of the match, Ani, Ani Hebe, znowu Star Signing, znowu teraz Anita, Pogrebniak Star Signing, Ferdinand man of the match, Baines man of the match, Walcott Star Player, Ruiz Star Player, Lambert Star Player, Lukaku Star Signing, Kurcz, Kut, Kut, Kutrie. Nie wiem, jak to się czyta, Star Player to jest Kun Star Signing, Sig, Sigurdsson Star Signing, Rudy Star Player, znowu Rudy Star Player, Nolan Star Player, Devin G Star Player, Ba Man of the Match, Pers Man of the Match, Williams Man of the Match, Rodwell Star Signing, Adebayor Star Player, McCartney Man of the Match, Skrtel Man of the Match, Downing Man of the Match, Rover Star Signing i Rover Star Signing. Więc to były te właśnie karty, jakie mam na sprzedaż. Jeżeli ktoś by chciał się za nie wymienić lub kupić, to proszę pisać w filmikach lub na Skype Michal trzynaście osiemset czterdzieści. A to teraz będzie na tyle. Dzięki za obejrzenie i cześć.